Jesteśmy na wystawie prac studenckich zgłoszonych na konkurs na logo Hospicjum. Dlaczego robiliśmy my to na Wydziale Architektury? Z powodu bardzo prostego. W strategii rozwoju Wydziału Architektury zawarliśmy zapis, że Wydział Architektury projektuje i tworzy pro publico bono w przypadku ważnych inicjatyw społecznych. Nie ma ważniejszej sprawy niż wsparcie hospicjum. I tutaj nasi studenci wykazali się pełnym zaangażowaniem, bo to jest naturalne. To jest naturalne. Czy trzeba było ich przekonywać? Nie, nie trzeba ich przekonywać. Jest to tak ludzki odruch. Jesteśmy jako architekci, jako graficy, jako wnętrzarze zobowiązani do pracy na rzecz naszych lokalnych społeczności.